Zawsze dzień, żeby wszyscy mieli nas. Kiedy skończy się dzień, będę do tańca.
Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za,
Za braci, którym zabrał czas, za chwile, które żyją w nas. Nad ranem toast jeszcze raz, jeszcze raz.
pijemy za,
Za siostry, które zabrał czas, za chwile, które żyją w nas. Nad ranem to jeszcze raz, to się nie kończy.
pijemy za, pijemy za.
No i co, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Dobrze wytrzeźwieli, kurde, po opijaniu kombajnu, więc bierzemy się dalej do roboty. <laughs> Do następnego nagrywania. Widzicie, dzisiaj akcja makarony od byczków z wiaty. Powiem wam, że kombajn będzie chodził jak cholera, bo był opity bardzo mocno. Tak mocno, że aż mi się woda w kolanie zaczęła zbierać, kurde. Woda albo woda. <laughs> Teraz już nie wiem. No ja jeszcze muszę tutaj z koleżankami chodzić, bo byłem ostatnio u lekarza, to powiedział, że no troszkę nadwyrężyłem moje kolano i muszę chodzić dalej o kulach. I Romeo jeszcze musi zapierdzielać. No zobaczcie, tutaj już ma, jest przy końcówce. Końcóweczkę już wywala. Przyszłem go teraz sprawdzić. Jak to mówią, luks robota. Otworzyliśmy też sobie kiszonkę tegoroczną z kukurydzy.
Panie, co tam to nagrywanie jest?
Co? No jest, widzisz.
No?
No nagrywam, widzisz.
Ty, słuchaj,
Co?
radio nie działa.
No widzisz, śpiewaj.
Ta robota w ogóle nie idzie.
No Romeo mówi, że radio nie działa, że robota nie idzie. No co zrobić, no? Maja ostatnio usiadła do zetora i zapała za kabel, bo tam on był taki, szedł od bezpieczników do radia, był na zewnątrz, nie był pod uszczelką. No i go zapała lekko urwała i gdzieś kabel się przerwał i już radio już nie chodzi. No, jak to się mówi, czuć pieniądz, mają rozmach. No, Romeo tutaj już kończy. Tam zabrałem z przodu, jeszcze troszkę będzie miał. A tutaj zobaczcie, trzeci pokos. Trzeci? No bo ja, trzeci.
Elegancki. Pachnie elegancko, byczki aż wyszuflowane mają wszystko. I tak to jest, kombajn, mówię, opity był bardzo mocno. Mówię, no. Kilka dni teraz to można powiedzieć, że jesteśmy na fleku w 100%. Zima odpuściła, widzieliście, śnieg był, teraz nie ma. Na plusie znowu jest u nas rogate dziadostwo na dworzu. Wietrzy dupę. No wybiegi to jest podstawa, nie? Do takiej roboty. Można sobie śmiało cały dzień wyrzucać. Na spokojnie pościelić, wtedy wegnać. Pamiętacie, jak spawaliśmy sobie Hardoxa do naszej łyżki? To już trochę czasu minęło. Powiem wam, że warty był tych pieniędzy, bo praktycznie nie widać śladu użytkowania. Się nic nie wyślizgał. Co, jest paliwa zbrakło?
Przerwa.
Ja.
Robotę trzeba szanować, chłopie.
Robota to głupota.
To nie tak, żeby wszystko od razu zrobić.
No, robota głupich lubi.
Jak jest robota, to trzeba wolniutko, żeby jej na jak dłużej starczyła.
No, jak tam po opijaniu kombajnu? Odżyli dopiero dobrze.
Poproszę o inne pytanie.
Opity był dobrze. Ja mówię, dopiero kilka dni się tak dobrze człowiek na fleku czuje. Tu Hardoxa pochwal, a nie. Co? Tu pochwal Hardoxa, zobacz. Tylko farba się zdarzyła, nic więcej.
Hardox, jo, ten jest kurde.
Jednak twarda stal.
Jak ktoś ma problemy z tym, ze zużywanym lemierzem, tu nawet widać, że to jest inna stal.
No. Widać, no.
To tylko Hardox.
Dokładnie.
I Niemen wam spawa.
No. Oczywiście jak spawacie, to musicie go grzać sobie, nie? Grzać, spawać, grzać, spawać. Co? Gówniana robota dzisiaj. Tej.
A ty czemu o jednej kuli? Doktor kazał o dwóch.
No jak, co kamerę na głowę wziąć?
No.
Powolutku się chodzi, dobrze jest.
Tak?
Ja mówiłem, bo to pewnie się nie woda zbierała się, tylko woda w kolanie. Teraz...
Ty.
No.
Kurwa. To może być.
Może być.
Albo żeś przed kobietą za dużo klękał.
To też może być. Albo zła pozycja była.
O, ojej.
Że to strzeliło. I słuchajcie, mordeczki, też tutaj taka informacja dla was, że poprzedni właściciel Claasa prawdopodobnie jutro odbiera swojego Gucia, New Hollanda.
Ojej.
I pewnie będziemy jechać w niedzielę.
To jedziesz?
W niedzielę będziemy jechać jak obejrzeć. Z jakimś załącznikiem pewnie.
To w niedzielę po mszy.
No jak nie? Obowiązkowo przed nie. Albo lepiej chyba przed jechać, bo to jak się wypije w adwencie, wtedy jeszcze czego będzie się spowiadać, nie?
Przecież to tłuste nie jest.
No nie. To jest na dobre trawienie, tak nie? Ale zobacz, jak ta posadzka nagrzana jest. To paruje, nie?
No ja. Tyle ogonów tu srało.
Gdy się zesrasz, też paruje. <laughs> Nie? Co?
No jak nie?
Ty, ale zimno dzisiaj jest, chuj.
Pierdolę.
I widzieliście, kombajn był przyprowadzony, była ładna zima, teraz wszystko puściło i prawdopodobnie do świąt ma tak być. Więc na święta będą błotne, a nie śnieżne.
A jak tam święta u was? Czy już macie jakieś tam zapasy zrobione w piwnicy?
Jakie?
Prezenty.
Ach, prezenty, no. Abyś powiedział jakieś koło nowe, a nie.
Ajej.
I co?
Nie mogę.
Zobacz, taka to jest.
Bo same niecenzurowane mam kawały.
A co powiesz na temat nowych rządów?
Ojo. Teraz będzie bardzo ciekawie.
Będą się kłócić. Ja powiem wam, ja nigdy nie lubiałem oglądać polityki ani nic, nie?
Jo, wiecie co zauważyłem? Niemen się normalnie starzeje.
No?
Zamiast disco polo włączyć telewizjon, kurwa, Sejm włącza. Bo mówi, tam jest lepsza komedia, mówi, jak w tym.
No bo się kłócą. No a to?
Tam ktoś z gaśnicą wyskoczy.
No.
Jest wesoło.
I się z powołaniem chyba gościu pomylił. <laughs> Jo, robi się grubo. Teraz będą tam tych pisiorów prześwietlać. Co nakradli. No i dobrze, niech się biorą im do dupy, nie? A jak?
Zobacz. Jak Hardox, kurwa, idzie. Tu, patrz.
Tam też.
Tu, zobacz.
Posadzkę zeżrę. No.
Zobacz.
Prędzej posadzkę wyrwie, a nie ten, nie zetrze się. No tamten oryginalny to był sama blacha.
To była zwykła blacha.
Po taniości robią, nie?
To tylko ładnie wygląda, jak jest nieużywany.
Tam został, tam dojedziesz.
No jeszcze raz dojadę, jo. Dobra.
To dawaj, pal go i ogień.
Muszę powdychać trochę tu. Czuć same pieniądze.
No jak nie, tylko. Nic innego. Darmowy nawóz.
Ale wiecie co?
No.
Na kombajnie na gardzieli stała flaszka, nie? Z kieliszkami.
Co?
My się tak tam z Niemenem podchodzili, tam cyk, cyk, nie? Tragedia się stała. Spadła na dół, bo gardziel się trochę opuściła, a 2 dni tam nie bylim.
Płakał. No.
Flaszka spadła. Ale cała.
No. Kulka tylko wyleciała i w środku wódka też była.
Ktoś czuwał, ktoś czuwał. No i dobra, mordeczki, zbieramy tą resztkę i wypieprzamy na obiad. Romeo napierdala ostro. No ja stoję się przyglądam. Lux robota, kurde. Nie tam jakieś ładowarki. No i zobaczcie, elegancko z roga wyciągnął. Wiadomo, obornik zdeptany jest to. Ładnie wyciągnął. Bardzo mało zostało. Oczywiście obornik będziemy sobie wozić na działkę, która jest przygotowana pod buraki cukrowe, ale nie wiadomo, czy w ogóle dostaniemy umowę, bo słyszałem, że nawet niby tam jakieś limity mają obcinać tym stałym dostawcom, więc wątpię, że nowych w ogóle jakichś tam nowych plantatorów w ogóle będą brali pod uwagę. A jak nie będzie zasiany burak, to będzie troszkę więcej kukurydzy na kiszonkę zasiane. I reszta pewnie będzie zasiana pszenica letnia. Mamy tam jakąś w magazynie. W razie W. Zawsze mamy jakieś tam jarę zboża na magazynie. A dlaczego? Bo powiem wam, że kilka razy tak było. Zima była taka zdradliwa, że przykładowo przyszedł sam mróz bez śniegu, a na wiosnę był ząg, bo praktycznie jeden rok był taki, że wszystkie prawie zboża zimowe w naszej okolicy były, wymroziło praktycznie całe. I potem był ząg, bo nie było czym przesiać. Ale powiem wam, że jak mamy co roku coś tam przygotowane w razie W na przesianie, to zima jest no, to łagodna dla tych ozimin. Ładnie wszystko przezimuje zawsze i nic nie trzeba przesiewać. Ale jak to się mówi, przezorny zawsze jest ubezpieczony.
Dokładnie w czerwcu mija równe 10 lat. 10? Nie, 10. 9. 9 lat, jak jest przerobiona wiata na byki. I 9 lat jest McCormick u nas. W 2013 był stawiany podajnik zbożowy. W 2014 były robione przyczepy, więc co roku były jakieś inwestycje. Zobaczcie, jak posadzka paruje. Ojej, co teraz?
Wieńcowe!
Romeo się boi, że mur wypchnie.
Ja pierdolę.
Ja, zobaczcie tutaj, kurde. Niby zawsze tylko się... Tu z dołu jest fundament. Tu dość głęboko było dane, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Tu już świeci nawet światło w jednym miejscu. I tutaj musimy dołożyć takie sobie te całówki z dwóch stron, nie? Całówki i śruby na wylot. Żeby to miało ręce i nogi. No a kiedy to zrobimy, to nie wiem.
No w tym roku na pewno nie.
Nie, w tym roku nie.
A jak tam się wybierasz na Polagra premiery?
No jak, nie jedziemy? A ty jedziesz?
Ale słuchajcie, najlepszy test.
Z ekipą jedziemy. Z ekipą kukurydzy.
Ale słuchajcie.
Co?
Najlepszy myk, że nie Romeo jest kierowcą.
W dwie strony.
Dwie strony.
No to pewnie będziecie zdziwieni. Ja myślę, że będziemy chyba w piątek.
Ale z powrotem wracamy za 3 dni.
Ja. Nie, ja myślę, że pojedziemy chyba w piątek. Więc jak tam się wybieracie ze szkoły, czy jak tam, jakieś wycieczki, to na pewno będziecie, jak nas spotkacie, to podbijajcie śmiało. Popierdolić głupio, zbić piątkę. Romeo jakiś kawał pewnie będzie miał przygotowany, to będzie wesoło. Ostatnia łyżka. Powiem wam, że już kubka się ładna robi dosyć. Miejsca jeszcze jest tam do płotu, aż w razie co dosypania. Do nieba też daleko jest.
Powiem wam, że mi się lepiej podoba taka pogoda, jak było, jak kombajn przeprowadziliśmy. Troszkę śniegu, przymrozek i było elegancko. Teraz kurde, prawdziwa wiosna. Chodźcie, wam jeszcze pokażę taki pierdolnik sobie założyliśmy przy kombajnach. Nie wiem, czy będzie widać, ale chodźcie, wam pokażę. Może coś tam będzie widać. A tu oczywiście stoi jeszcze bizonek. Na sprzedaż jest. Szuka nowego właściciela. Oczywiście klasik. I obok bizonik. Słuchajcie. Słyszycie? Zakupiliśmy sobie taki jakby taki ultra dźwięki wydaje taka maszynka na gryzonie. Prawdopodobnie to tam odstrasza coś. No i oczywiście musi być garaż taki, że w tym garażu nie ma żadnego ziarna, nie? Tu ostatnio był klient oglądać bizona. Odpalaliśmy go. Był zdecydowany, no ale potem to coś tam im nie zagrało. No i bizon dalej szuka nowego właściciela. Więc sami wiecie, w jakim stanie jest. Oczywiście stół do rzepaku jest w cenie. 50 tysięcy do oddania. No naprawdę, bizon jest perełka. I zaraz będą komentarze, bo na wąskich kołach. No ale chłopie, kołami nie mucisz. Koła sobie zawsze możesz zmienić. A wiadomo, jak ktoś tam nie będzie chciał rzepaku, to może sobie stół do rzepaku sprzedać. Co za problem, nie? Ale my chcemy sprzedać w całości, czyli kompletny taki, jaki jest. Tego będziemy się trzymać. I dobra, mordeczki, ja to myślę, że vlog się wam spodobał. Tutaj już mamy oczywiście dłuta na przyszły sezon zakupione od sklepu internetowego Zenox. I jeśli pamiętacie, to mam tam w tym sklepie swój kod rabatowy o nazwie NIEMEN Team, 7% zniżki na każdych częściach. Więc jak teraz planujecie, może jakieś remonty robicie, to róbcie śmiało, zapraszam do nich na stronę. Róbcie zakupy, wpisujcie kod rabatowy o nazwie NIEMEN Team i macie zniżkę na waszych częściach. No i co, mordeczki, ja mam nadzieję, że vlog się spodobał. Trzymajcie się, do następnego razu. Narka, cześć!